Oh yeah, oh yeah. Wasz Jezus przychodzi dzisiaj wieczorną nocą w niedzielę. Och Andrzeju, och Andrzeju, jeju, jeju, masz piękne okulary, stary. Jesteś moim ideałem. Jak założyłeś wiele sfer. Ja choruję na lęki, oh yeah. Numer F czterdzieści jeden w psychiatrii. W ostatnie osiem lat prawie przeniosłeś mnie na tamten świat. Bałem się o wojnę, no i o swe pieniądze. Już na życie nie stać mnie i wyjechać z kraju, o nie. O Andrzeju, za granicą ciebie wstydzą się, bo po angielsku nie dogadasz się. No, wracając do tematu, dzisiaj znalazłem znowu ten sam paragon tysiąc osiemset trzydzieści dziewięć zero trzy. Za wodę muszę zapłacić. Kurczę, właśnie Andrzeju, w sumie to bym cię prosił o rozwiązanie tej zagadki, bo jesteś moim ideałem i pomyślałem, że jak pojadę za granicę pracować generalnie, to będę dobrze o tobie mówił, zmienimy ten negatywny flow, bo wiadomo, no nie ukrywajmy, było jak było, jest jak jest, a może być lepiej, wiadomo. No i Andrzeju, ogarnij mi tę sprawę we Włodowicach. Tutaj taka wioska Rudniki i ten, zapytaj się o największą ruderę na Rudnikach, to będzie moja. Co nie, tam średnio, a nieważne, największa rudera, co nie? Tam zmieniam fundamenty czasami. Nie będę ci pokazywał, bo i tak się to pewnie nie interesuje, ale jak ktoś wie, to wie. No i wracając do tematu, tutaj jest słynny Volkswagen. Tu jest właśnie napisane, tu jest właśnie napisane wpis do konstytucji, bo ja dobrze czytać nie umiem, ale się skupię. Wpis do konstytucji, woda i surowce naturalne jako własność narodu, Andrzeju.
Jakbyś to załatwił, to w ogóle byś był największym Andrzejem z Andrzejów i byś mu, był moim Andrzejem mojego życia. No powiem ci, że wtedy byś nie musiał mi opłacać tego rachunku i wszyscy ludzie by mieli za darmo. Bo jak możemy po prostu woda, która jest darem Boga, należy nam się do życia, należy nam się ta ziemia, tu się urodziliśmy. Bóg nas stworzył i woda nam się należy, Andrzeju. Tak. Jak mamy za nią płacić, jak nam się należy? Do życia, tak? Jesteśmy, stworzył nas Bóg na swoją podobiznę i musimy tego prawa boskiego przestrzegać. Ja wiem, ja wiem. Wszystko teraz za pieniądze zamieniamy. Szykujemy się na wojnę. Ja też tutaj się szykuję na wojnę. Już się nawet wcześniej szykowałem. Ja się w ogóle szykowałem już od dawna. Umiem dużo. Zaraz przyniosę plakaty. Gdzieś je rzuciłem, bo są tak interesujące, że schowałem je w bibliotece na podwórku. Muszę je odnaleźć. Poszukamy tych, tych pilnych dokumentów obronnościowych, które tak naprawdę tak dużo trzymam w specjalnym miejscu. Nawet byś sobie nie wyobraził gdzie. Na pewno nie na śmietniku płyt gipsowych. To na pewno nie to, nie dla tam. O, Andrzeju, myślę, że nie wiem, czy widać. To strzelałem z jakiejś broni, bo każda jest taka sama, odbiera życie. Chciałem być dumny ciebie przez to się ostatnie osiem lat, chociaż miałem lęki psychiatryczne, próbowałem iść twoją drogą. Naprawdę. Ale zawiodłeś mnie. tysiąc osiemset za prąd, już nie będę mówił jak dużo. Jak dużo to znaczy dla mnie. No nie wiem. Dla każdego chyba tysiąc osiemset złotych to jest bardzo dużo za wodę. Ja mówiłem, że to jakaś pomyłka. Jak mogę płacić za sto metrów wody? Mówiłem, że się leczę psychiatrycznie, ale mnie nie słuchali. Próbowałem jakoś załagodzić, wysłałem maile z numerem licznika z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No, Nic nie odpowiedzieli, Andrzeju. Patrz, osiem lat twoich i, i patrz, Jezusa zamieniłeś w wojskowego. Patrz, to jest twoja zasługa. Dziękuję ci, Andrzeju. Fajnie by było się przygotowywać do pokoju, budować szkoły, szpitale, sprowadzać lekarzy ze wszystkich stron, żebyśmy mogli w końcu, w końcu, żebyśmy mogli być godnie traktowani, jak na przykład trochę pracuję w Niemczech, tam też Holendrzy do tych szpitali przyjeżdżają. No powiem ci, Andrzeju, ja leżałem w szpitalu, bo przekonywałem właśnie muzułmanów, fajnych gości z mojego osiedla, do alkoholu, tak. No i to właśnie, to tak jak mnie przekonywałeś do wojny, coś takiego, na tej samej zasadzie. No, niepotrzebnie generalnie. No i wylądowałem w szpitalu, bo jednak muzułmanie <laughs> nie lubią alkoholu. I tam siedziałem w szpitalu, yy, nie uwierzysz, trzyosobowym. Było nas dwóch, z takim mięsem sobie siedziałem, no i sobie oglądaliśmy filmy. Było ciekawie, bardzo miła obsługa, nas to przychodzili, zadbali o polską pielęgniarkę i tam takie.
Ej, co ty wyrabiasz? Co ty wyrabiasz?
Dobrze, Andrzeju, będę musiał kończyć. Trzymaj się, wszystkiego dobrego.